Wracam ciągle do tego samego punktu. Myślę, jak żyć mam z tym, ale ty mordo nie porównuj. W głowie ciągle mętlik mam, w którymś kierunku. Jak zmieszać miłość z tą tęsknotą, nie znam w tym stosunku. Ej, ej, nie wiem jak z tym żyć, choć biedny uczuciowo, to proszę razem liczmy kwit. Chciałem tak wysoko być, ale upadłem jak nic. Wiem, że nie umiem grać, lecz dzisiaj ostatni chwyt. Zagram ostatni chwyt dla ciebie, nauczę się rapować, jakbym miał być Eminemem. Myślicie, że jest git, co wy nie powiecie, a ja już tak naprawdę myślę o spotkaniu z niebem. Bo nie jest dobrze, nie jest nawet okej. Mówię tak nawet patrząc na to szczęśliwym okiem. Chciałbym wziąć sobie w auto i pojechać bokiem, zapomnieć już o wszystkim, rozjebać się i koniec. Ej, ej, ja się zgubiłem, nie w żadnej uliczce, tylko w tym, o czym myślę. Myślami chcę się spotkać, lecz nie wiem, czy mam ochotę, więc proszę wróć już do mnie, pogadamy potem. Ta rozmowa między nami będzie ciężka. Nie wiem, w czym utopić smutek, może w tekstach. Droga do prawdziwego szczęścia trochę kręta, lecz damy radę razem, chcę już wyjść z mojego piekła. Hej, oh, oh, yeah, yeah. Ciągle do tego samego punktu. Myślę, jak żyć mam z tym, ale ty mordo nie porównuj. W głowie ciągle mętlik mam, w którymś kierunku. Jak zmieszać miłość z tą tęsknotą, nie znam w tym stosunku. Wracam ciągle do tego samego punktu. Myślę, jak żyć mam z tym, ale ty mordo nie porównuj. W głowie ciągle mętlik mam, w którymś kierunku. Jak zmieszać miłość z tą tęsknotą, nie znam w tym stosunku. Proszę mi pomóż, ja już nie daję rady. Wiem, że może nie być źle, chociaż każdy ma wady. Proszę mi pomóż, poświęć trochę uwagi. Choć usiądź obok, razem sobie pośpiewamy. No bo tak jest lepiej, tak jest lepiej. Gdy ty obok, ja mam kogoś obok siebie. Chcę tutaj zostać, patrzeć w niebo, palić zieleń. Popatrzmy w gwiazdy, patrzę tylko na ciebie.